Siemaneczko, witam Was wszystkich serdecznie. Chciałem Wam przedstawić bardzo fajną maszynę. Jest to Husqvarna FC450 2020 rok. Przerobiona przez firmę Rizon, przez Patryka Zalewskiego. Świetny projekt. Maszyna wyszła 5 kg lżejsza niż oryginał. Co tutaj siedzi? Silnik Sotion fw 03 przekładniówka, ma bodajże 12 kW nominalnie, czyli w piku idzie tutaj fajnie załadować. Teraz jest ustawione na 20S, czyli 72 V, jakieś 300 amperów. To daje powyżej grubo 20 kW na przekładni. Myślę, że jest to wystarczająco, naprawdę. Motocykl wszędzie podjeżdża. Ja jeździłem nim Super Enduro, Hard Enduro i Cross do Super Enduro. Świetna sprawa. Zawieszenie Piotrek, Techmod, świetna robota przód i tył. Setting pod 95 kg. Maszyna niezniszczona, w bardzo dobrym stanie. Pakiet tu jest 72 V i 71 Ah, co daje grubo powyżej 5 kWh. Trzy tryby jazdy, sterownik fardriver NW 72 000, czyli można z niego wycisnąć 500 amperów z baterii, czyli niby producent podaje 1000 międzyfazowego. Tak wygląda motocykl. Ja się chcę go pozbyć, to znaczy muszę się go pozbyć ze względów zdrowotnych. Bardzo dobrze mi służył, niewyczaskany, naprawdę zawieszenie, tubliss z tyłu, nowa felga z tyłu Excel. Co jeszcze? Podświetlany akumulator, chłodzony wentylatorem jest sterownik. Jakby ktoś był zainteresowany, to dopytywać się mogę, ewentualnie jak ktoś zaczyna przygodę, mogę komuś do tego dorzucić swoje ubranie, czyli w skład wchodzi ortezy bardzo porządne, Alpina stary chyba dałem za nie dwójkę, niezniszczone, buty CD, trójki, kask Airoha. No i tak to wygląda, także taki zestawik mogę dorzucić. Buty na nogę 45. Odzywajcie się, myślę, że to jest fajny sprzęt. Wiadomo, że zaraz ktoś powie, że no ale jest oczywiście Stark. Oczywiście jest Stark, ale Stark jest dużo cięższy. Jeździłem Starkiem, testowałem, ma słabszy skręt. Co tam jeszcze? No, tutaj nie ma jakiegoś kombinowania. Trzy tryby, wskaźnik naładowania baterii.
I tyle, nie? I żeby więcej tu jakichś ekranów, pierdół nie potrzebujemy. Potrzebujemy tylko to, co chcemy widzieć i tak to wygląda, nie? No niestety, no, jestem zmuszony zakończyć przygodę z motocyklami. Nowa zębatka z tyłu, nowa piasta, w ogóle koło tylne nowe, widać po zaciskach, w jakim to wszystko jest ładnym stanie, jakie to jest zadbane, nic nie przyrdzewiałe. No niestety, no, czas przyszedł nieubłagany, żeby pozbyć się maszyny. I tak to wygląda. Mamy tutaj jeszcze taki bajer, zobaczcie. Podświetlana bateria, bo już wentylator działa. Fajnie to wieczorem czy w nocy to świetnie wygląda. O. Także pozdrowionka, yo.